Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Bojko Natalia z tej strony. Zapraszam do porannej analizy rynkowej na kanale Finmex. Wczoraj mówiliśmy sobie o takim ogólnym tle makroekonomicznym na dwa tysiące dwudziesty czwarty. Wspominaliśmy o zachowaniu rynków, szczególnie z uwzględnieniem rynku ropy. Przyglądaliśmy się technicznie DAX-owi, a dzisiaj mamy trzy, być może cztery takie kluczowe sprawy do omówienia na tej odprawie. Myślę, że warto by było w tym kontekście zacząć, słuchajcie, od rynku polskiego związanego bezpośrednio z polskim złotym. Mianowicie wczoraj zapadła decyzja dotycząca, nie wiem, czy to nam na Google wyskoczy, oczywiście, że nie wyskoczy, dotycząca, słuchajcie, decyzji w sprawie stóp procentowych w Polsce. Tak jak też wysłałam na Telegramie, stopy procentowe zostały utrzymane na tym samym poziomie. Nic z tymi stopami procentowymi się nie stało, pięć siedemdziesiąt pięć, poziom został utrzymany. Dlaczego taka, a nie inna decyzja, poznamy chyba dopiero dzisiaj, z racji tego, że zawsze jest tak, że mamy to posiedzenie, mamy decyzję, a na następny dzień jest konferencja pana Glapińskiego. W związku z czym na tę decyzję po prostu jeszcze będziemy, na to wytłumaczenie decyzji będziemy musieli po prostu jeszcze zaczekać. Tak czy inaczej, nie było to żadnym większym zaskoczeniem dla rynku. Taki wystrzał, który, słuchajcie, widzieliśmy bezpośrednio po tej decyzji i korektę, nawet jak spojrzymy sobie właśnie z tego interwału tygodniowego, nie był jakoś bardzo znacząco duży. Wczoraj był to jeden grosz. Oczywiście na kontraktach działoby się o wiele, wiele więcej, natomiast w takim szerokim rynku cała ta decyzja wypadała dosyć płasko. Szczerze powiedziawszy, nie spodziewam się żadnych fajerwerków czy żadnych rewelacji w najbliższym czasie ze strony Narodowego Banku Polskiego, a tym bardziej decyzji w sprawach stóp procentowych, ze względu na to, że <laughs> wydawać by się mogło, że teraz ten element em, potencjalnego usunięcia pana Glapińskiego czy potencjalnych zgrzytów w Radzie Polityki Pieniężnej może być zdecydowanie silniejszy i ta racjonalność, która nie powiedziałabym, że powróciła, bo to by było bardzo złe, gdybym gdzieś tam powiedziała, że ta racjonalność powróciła, bo nie wiemy, jedno posiedzenie lepsze wiosny nie czyni i nie czyni wielkich zmian. Natomiast tak czy inaczej ta racjonalność na razie w tej decyzji wydaje się, że powróciła na całkiem dobre tory. Procesy, słuchajcie, spadku inflacji w Polsce myślę, że omówię dopiero jutro, natomiast według mnie nie są aż tak satysfakcjonujące, jak moglibyśmy się spodziewać, gdyby do tych obniżek w międzyczasie nie doszło. Na razie jednak stopy zostały utrzymane i tego kursu się trzymajmy. Jakiego kursu natomiast trzymają się inne pary walutowe? Sam sektor walutowy jest dzisiaj dosyć płaski. Jedynie faktycznie jen notuje większe spadki, co pewnie jest związane dokładnie ze wzrostami bezpośrednio indeksu Nikkei dwieście dwadzieścia pięć. Sam klimat na jenach jest W obecnym czasie dosyć ciekawy, ze względu, słuchajcie, na to, że zbliża się tam, już mówię to nie wiem który miesiąc, ale faktycznie jesteśmy chyba tam coraz bliżej zauważenia potrzeby zmiany polityki monetarnej, znaczy ta potrzeba już dawno jest zauważona, natomiast wszystko, tak, że tak powiem, mieli się w kierunku jej realizacji. Sam sektor, słuchajcie, surowców, łącznie z uwzględnieniem sektora metali, na razie bardzo spokojnie, powiedziałbym, że nawet w całkiem mieszany sposób. Złoto na futuresach jak brało ten kurs dwa tysiące trzysta cztery, tak sobie wokół tego kursu balansuje. Ropa nieznacznie do góry po wczorajszych danych o zapasach, dzisiaj również poznamy dane o zapasach, ale według Agencji Energetycznej wokół tam godziny szesnastej trzydzieści. Natomiast sam, słuchajcie, sektor indeksów na razie dość spokojnie z wizją lekkiej korekty. W kalendarzu niewiele się będzie dzisiaj działo. Już mówię dlaczego. Ze względu na bardzo ubogie odczyty ze strefy euro poznamy tylko produkcję przemysłową. Już poznaliśmy o ósmej czterdzieści pięć, czy dosłownie przed minutą dla Francji, gdzie delikatna poprawa, poza tym kilka ciekawych przemówień Guindosa, dziewiąta dwadzieścia, czyli praktycznie zaraz. W międzyczasie sprzedaż detaliczna, ale tylko w ujęciu miesięcznym z Włoch. Poza tym przemówienie Baileya, godzina szesnasta piętnaście. I na koniec jeszcze Williams, czyli członek takiej Rady Polityki Pieniężnej ze Stanów Zjednoczonych i tu przemówienie dopiero o dwudziestej pierwszej piętnaście. Poza tym zerkniemy sobie może jeszcze właśnie na Financial Juice'a, może tutaj coś ciekawszego nam się pojawi. Niestety co do przemówień tylko o, jeszcze The Cost spadł o dwudziestej trzydzieści. Za mną nie widzicie, ale pokażę ten fragment, o dokładniej tutaj. Także na razie dzień wygląda pod względem przynajmniej odczytów makroekonomicznych dosyć spokojnie. Zanim przejdziemy, słuchajcie, do takiego bardziej szczegółowie, szczegółowego omówienia technicznego, bo dzisiaj na tapetę bierzemy złoto, tak jak też wczoraj zapowiadałem i dużo osób prosiło, myślę, że każdemu znana jest wczorajsza sytuacja z Bitcoinem. Jeżeli nie jest znana, to bardzo króciutko przybliżę. Cały rynek kryptowalut, jakby nie powiedzieć cały, to może za mało, ale większość, znacząca większość rynku kryptowalut z ogromnym utęsknieniem wyczekiwała, słuchajcie, decyzji S E C u, czyli czegoś w stylu, no, K N F-u to może dosyć dużo powiedziane, polskiego, czyli amerykańskiego regulatora, do tego, by dopuścił w końcu E T F na bitcoina do obrotu. Otóż słuchajcie, wczoraj, jeżeli ktoś obserwował Twittera tychże, tejże komisji, czyli dokładniej, no, dokładnie wczoraj wieczorem to było, nagle Bitcoin stał się mega zmienny. Kto handlował, z pewnością wie. Wynikiem tej zmienności była informacja, słuchajcie, że została udzielona zgoda na Bitcoin Spot E T F, czyli po prostu na E T F na bitka i można już z tym spokojnie handlować. Nagle dziwnym trafem nie minęło tam raptem kilka minut, może kilkanaście minut i cena bitcoina zaczęła się kruszyć. Otóż taże sama komisja podała, że konto na Twitterze zostało zhakowane. Ile, słuchajcie, za co szczerze dziękuję, już domysłów, memów oraz takich teorii dotyczących tego, że to sama komisja doprowadziła do wzrostów, a później do spadku. Nie wiem, już nie policzę ile jest, natomiast faktycznie internet zalała fala memów z tym związanych. Natomiast, co jest najciekawsze, Bitcoin powrócił do swojego kursu i dzisiaj delikatnie rozpoczyna dzień na minusie. Więc jeżeli ktoś nie wiedział, to już wie, bo to są chyba jedne z takich ciekawszych rzeczy. Natomiast słuchajcie, dzisiaj, żeby tak powiedzmy sobie ukształtować ten taki intradayowy sentyment, myślę, że warto powiedzieć chyba o największym na tej, na ten moment atakach na Morzu Czerwonym, przeprowadzonych, słuchajcie, między amerykańskimi i brytyjskimi okrętami a Huti. Tam na razie, biorąc pod uwagę skalę tych działań, to jest chyba największe działania i na morzu, i ogółem największe działania militarne na razie od początku konfliktu między Hamasem a Izraelem. Także tam również jest gorąco, natomiast słuchajcie, te rzeczy, które się tam dzieją, to są takie sentymenty bardzo intradayowe. Zwróćcie uwagę, że na razie nikt nie składa tych pojedynczych wydarzeń czy pojedynczych eskalacji konfliktu, nawet jeżeli jest ich mnoga liczba, w taki całokształt, cały obraz, jaki mieliśmy w przypadku wojny, początkach wojny Ukraina-Rosja. Zwróćcie też uwagę, że rynek oswoił się, o ile mogę tak brzydko powiedzieć, oswoił się z pewną sytuacją militarną i teraz nawet jeżeli wybuchł ten drugi konflikt, to jego działanie pod, na kąt, pod kątem właśnie tego sentymentu, wpływu na sentyment, ogólny sentyment rynkowy było tak de facto niewielkie. Indeks strachu i chciwości pozostaje na sporych poziomach chciwości. Tutaj nic się w sumie nie zmieniło, nie mamy za bardzo co analizować. Zostawiamy sobie target rate właśnie bliżej spotkania, czyli trzydziestego pierwszego, no już jest całkiem blisko, słuchajcie, do tego przeanalizowania. My natomiast technicznie o złocie. Wejdźmy sobie na ten właśnie taki nasz intraday. To jest nasz piękny equal z kontynuacją trendu. Piękny pullback został w tym czasie oczywiście dokonany, jakieś strefy popytowe zostały wyreagowane. Natomiast dla nas chyba najbardziej, słuchajcie, kluczowa jest taka sytuacja z perspektywy troszeczkę niższej, czyli a może troszeczkę wyższej, tygodniowej. Otóż, żeby dobrze pamiętać, co tam się zadziało, przede wszystkim powybijaliśmy equale i mamy cofkę, czyli ładne wybicie equali oraz cofnięcie w tym kierunku. Jakiekolwiek zmiany charakteru trendu i takie rzeczy leżą dopiero, słuchajcie, bardzo głęboko, bo tak de facto Są to ruchy, tu byśmy wymarkowali sobie, słuchajcie, dołek tak na dobrą sprawę, bo zwróćcie uwagę, że kolejny wyższy szczyt wypadł nam dopiero w tym miejscu, tak? I ten dołek jest tak na dobrą sprawę do potwierdzenia, plus te E Q L z trzema punktami, no to jest raczej wizja na obranie trendu już bardziej spadkowego na D jeden niż wzrostowego. Natomiast na ten moment takie bieżące płynności, zwróćcie uwagę, że są wypłukiwane. Zarówno ta płynność została wypłukana w tym miejscu i ta bieżąca płynność również na razie nie ma swojego odbicia. Jeżeli tu dojdzie do odbicia, cofnięcia, zebrania tej płynności, to jak najbardziej będziemy o tym mówić. Taki kolejny płynnościowy target leży całkiem nisko, bo to są okolice tysiąc osiemset pięćdziesiąt jeden, ale to są okolice na tygodniówkach, czyli trochę do takiej korekty musiałoby dojść zdecydowanie głębszej. Na razie złoto przez ostatni czas miało swoje pięć minut i to dobrze widać na D jeden. Z perspektywy D jeden w ogóle te kontynuacje nam się poprzesuwały mniej więcej do tego miejsca, więc cały zakres tego ruchu jest do wyciągnięcia. To też by się spinało, słuchajcie, z ruchem na tygodniówce, bo jakby nie patrzeć, dołek wypadający z całego tego, z całej tej nogi, z całego tego ruchu, to jest również dołek z tygodniówki, więc darujemy sobie na razie jego oznaczanie. Natomiast to, co jest bardzo ważne i to, co widać w tym miejscu, coraz ciężej jest takim bieżącym strefom popytowym utrzymywać na razie ten kurs, więc i D jeden i tygodniówka nie sugur-, nie sugeruje nam na razie bardzo precyzyjnie, co tu będzie się działo przez najbliższy czas. Także zejdźmy sobie na H cztery. Na H cztery już trochę lepiej, trochę ładniej to wszystko widać, bo jeżeli wymarkowalibyśmy sobie dokładniej tutaj taką wstępną kontynuację, to potencjalna zmiana charakteru trendu wypada nam w tym miejscu. Ona wypadnie dopiero wtedy, kiedy domkniemy korzystnie dwa tysiące sto czterdzieści sześć. Na razie być może będzie taka ogromna mielonka, ogromny pullback tego, co się obecnie dzieje, więc równie dobrze takich transakcji możemy sobie poszukać w poprzedniej nodze, która docelowo doprowadzała do tego wybicia. Ta poprzednia noga to jest ten fragment, dokładniej ten fragment, który jest w tym miejscu, no i patrzymy na strefy. Ta, zobaczcie, wypłukana, ta strefa wypłukana, ta strefa również jest tutaj wypłukana. Kolejna strefa także wypłukana z płynności. Ta nasza strefa, jedyna, zobaczcie, reaktywna na ten moment utrzymana, tak? Czyli patrząc na strefy wypłukane, no jedyną taką kolejną reakcją, może nie tyle co pewną, ale jedyną reakcją, której się spodziewaliśmy, to była, no może z kontrolem to zrobimy, dokładniej ta strefa. No i ta strefa swoją reakcję miała z racji tego, że ta noga, jeżeli popatrzymy sobie na ten fragment nogi, swoją zmianę charakteru trendu obrała tutaj, kontynuację trendu tutaj, ale wszystko w tym pakiecie zostało wypłukane i jedyna taka reaktywność, która się znalazła, to było dokładniej to miejsce.
gdzie płynność bardzo ładnie została w sumie zebrana. No teraz jakby nie patrzeć, moglibyśmy sobie szukać płynności wyżej, ale po co jej szukać dokładniej w tych miejscach, skoro tak na dobrą sprawę one zostały pozbierane, tak? Tutaj nie było żadnego ruchu. Mieliśmy jakiś bardzo ciekawy pullback, porzucone płynności, wybicie nowego K T i cofkę, więc racjonalnie byłoby teraz, zakładając, że K T, co jest oczywiście podejściem agresywnym, zostanie wybite, czyli to miejsce zostanie wybite, poszukać sobie niewypłukanych płynności w tym fragmencie. No i pierwsze oczywiście, która się rzuca w oczy, to jest ta płynność leżąca naprawdę bardzo nisko. Żeby Wam pokazać, gdzie to jest. To jest dokładniej to, zwróćcie uwagę, ta została zebrana. To jest płynność wynikająca z tego ruchu, czyli okolice bliskie dwóch tysięcy, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć. Mówimy tu o bardzo szerokiej płynności z perspektywy H cztery. To jest płynność, która została tutaj jeszcze nie wypłukana, jakiś malutki jej basen nam tutaj pozostał do potencjalnego przereagowania. Ta oczywiście swoją reakcję wyciągnęła dokładniej w tym miejscu. Na razie zwróćcie uwagę, że nawet reaktywne były takie strefy, tak? Czyli ta strefa była reaktywna, nawet ta strefa była reaktywna i one budowały trend, który wydawać by się mogło, dobiłby tą naszą kontynuację leżącą na samym, na samej górze. Natomiast tylko co mnie zwykle tak trochę strofuje i martwi, jeżeli chodzi o wypłukiwanie takie bieżące, że mm, <clears throat> jeżeli mamy takie płukanie bieżące i zwróćcie uwagę, że tu ile już testów było, jeden test tej najniższej strefy, tak, tej rysuję, jeden test, drugi test, trzeci bardzo głęboki, no to ten basen płynności, który tu się nam otworzył, jest już wypłukiwany, tak, i tych zleceń jest tam coraz mniej, więc rośnie prawdopodobieństwo do tego, że zejdziemy niżej, poszukać jeszcze kolejnych ruchów. Także na, na razie z H cztery e, srogi pullback, sroga mielonka w środku takiego inside'owego trendu, o którym wczoraj sobie mówiliśmy na Komodo Tradersach, z perspektywą zejścia po prostu zdecydowanie, zdecydowanie niżej. No, na H jeden też to nie wygląda jakoś wybitnie optymistycznie, z taką cały czas podażową reakcją. Tu akurat odreagowujemy strefy podażowe, więc też całkiem, całkiem ciekawa perspektywa. Natomiast aż tak głęboko bym nie schodziła, skoro bazowaliśmy na tygodniówkach dziennych, no to z H cztery wygląda na to, że jeszcze mamy trochę do potestowania. Zobaczymy, jak reaktywne będą te bieżące strefy popytowe i czy rynek będzie tu się sugerował odreagowaniem samej podaży, co będzie nas skłaniało do poszukania miejsca właśnie w głębszej korekcie, czy jednak zatrzyma się na jakichś strefach popytowych i zacznie budować kurs w kierunku dobicia tej kontynuacji trendu. Tymczasem dziękuję Wam serdecznie za udział w dzisiejszej analizie. Zapraszam oczywiście jutro na godzinę dziewiątą. Do zobaczenia.